Elo, elo!
pięć dwa zero.
Witamy Was w kolejnym odcinku serii.
Overcooked dwa.
I na dzień dobry chcę Wam powiedzieć, że bardzo nam przykro, że nie było prawie tydzień odcinka z tej gry, ale mieliśmy kryzys czasowy. No i po prostu nie było czasu nagrać tej gry, ale właśnie już mamy czas, więc myślę, że można zaczynać.
Zaczynajmy, misiu.
Okej, to zmieńmy kucharza jeszcze na dzień dobry.
W porządku.
Kogo, kogo bierzesz?
Nie wiem, jeszcze nie wiem, nie zastanowiłam się nad tym w ogóle.
O, ja sobie zagram tym. Dawno nim nie grałem.
A ja nim nie grałam jeszcze, także
Okej. No to zaczynamy. Jesteśmy w czwartym etapie. Yy, misja dokładnie cztery z cztery. Do zdobycia jest, nie wiem, tam pięć.
pięćset dwadzieścia punktów na trzy gwiazdki. No i jesteśmy znowu na bagnach.
Tak, dokładnie. No i wydaje mi się, że w tym odcinku sobie ukończymy definitywnie etap czwarty, bo staramy się robić na jeden odcinek trzy mapki. Zobaczymy, jak nam pójdzie yy, w tym odcinku. Okej, no to zaczynamy.
Zabieram się za kartofla. Wiesz, że tam też masz do krojenia?
Właśnie teraz zauważyłem.
Dobra, to ja mogę zostać z tej strony.
Spoko.
Odpowa- odpowiada mi to. Yy, zrób sam, robisz frytki, nie robisz kurczaka.
Yy, samego kurczaka robię. Wydawać czy mam poczekać, bo nie wiem.
To możesz zrobić samego kurczaka.
Okej.
Ech, dobra, zrobię frytki z kurczakiem.
Dobra, to ja już robię zwykłe frytki.
Dobra, bo ja się chwilę zatrzymałam, nie wiem dlaczego. Yy, pasuje, rzuć mi jednego ziemniaka.
Dobrze. Nie poleci tak, bo wiatr.
A tam, gdzie nie ma wiatru.
O tak.
O.
Coś się fajczy.
Dobra, lecę po talerz. I będę wydawać.
Ty robisz z kurczakiem, tak?
Tak.
Kartofle z kurczakiem.
Tak.
Okej, dobra. To ja wyd...
Biorę talerze.
Super.
Jak coś, tylko jeszcze wrzucę, bo nie mam cholerka.
Dobra, ja umyję te talerze.
Co robisz teraz?
Yy, frytki zwykłe.
Dobra.
Dwa razy... Z... Ej, to może rób ty z kurczakiem i frytki, ja robię same frytki. Co ty myślisz?
Rób!
Okej. Już wydaję. Cyk.
Hmm. Lecę po te talerze, bo nie mam.
Ale... Mhm. Myślałem, że tam ten.
Nie mam w ogóle talerzy, więc nie mam jak robić kolejnego dania.
Wiem, czaję. Ja już idę z następnym talerzem. Uwaga.
O Jezu. Dobra. Rozumiem się.
Ja ci umyję te talerze. Wszystkie. Może zdążę.
Dobra, same frytki, idę wydać same frytki. A ja ci idę zdjąć z... o to.
Dobra, ja już to idę ten wydać.
Dobra.
A mi się tutaj kończy.
Cyk. Ej, wydałem coś źle.
Wydałeś same frytki, a nie ma samych frytek.
Oh my god. Kurde, nie popatrzyłem wcześniej. Jeszcze wpadłem drugi raz.
To niedobrze.
Cholera.
Ale próbujmy dalej. A nóż widelec.
No jasne. Dobra. Mm, kurczak zwykły. Ale popełniłem błąd.
Ja tutaj robię frytki z kurczakiem już.
Strasznie. Dobra, to ja robię zwykłego kurczaka. I talerze idę myć.
Matko, ryzykuję tak chodząc.
Strasznie, bo tu są takie podmuchy wiatru i nas ściąga to właśnie w stronę tych bagien i jest bardzo prosto wpaść. Tak dla waszej informacji. Cyk, cyk, cyk. Ogólnie, ogólnie misja nie jest jakaś trudna, ale no przez ten podmuchy wiatru, no to jednak tam coś daje.
Trudności.
Tak.
No, cholipka.
Ja robię zwykłego chickena jak coś.
Dobra, ja tutaj też mam zwykłego już.
No to dwa razy może być zwykły, ale trzeba z frytkami też zrobić.
No to ja raz... O Jezu, przepraszam.
Ale mało... Ja już robię tu frytki, kroję.
Mm, okej.
I talerze. Czekaj.
Mam już zwykłego kurczaka, idę robić frytki.
Ja talerze myję. I chyba się swajczy to.
Dobra.
Dasz radę? Nie ta strona.
A, jest, mam.
Kurde, znowu nam będzie brakowało.
Czekaj, idę wydać o to, jak mi się uda.
pięćset trzydzieści jeden.
pięćset trzydzieści jeden.
A ile trzeba mieć? pięćset dwadzieścia?
pięćset dwadzieścia. Żeby nam nie odjęło żadnych punktów.
Dobra, no to się...
Może coś jeszcze uda się zrobić w te kilkanaście sekund. Samego kurczaka mogę? Mogę. Daj mi tutaj talerz.
No dobra. No ja chciałem wy... No dobra, ale to tak nieudane.
Ale nie masz jak wydać.
No właśnie nie mam tego koszyczka.
A tu jest gotowe.
Dobra, udało się. Grunt, że, że ten.
Gdybyś mi nie zabrał talerza, jeszcze bym to jedno wydała. Ale to i tak udało nam się na te trzy gwiazdki osiągnąć nasz cel.
Możliwe. Aczkolwiek przypominam ci też, że nie graliśmy w tą grę tydzień i też my jesteśmy trochę w formie, więc wiesz.
Tak, to prawda.
Jak na pierwszy raz nie było tak źle. I mamy nowego kucharza swoją drogą. I zobaczymy, co nas czeka w etapie teraz cztery pięć. Co to będzie za misja? Przedostatnia misja czwartego etapu.
Robi się ciekawie z tą grą.
Oby nie była znowu jakaś chora ta misja. Nie.
A zdarzają się tutaj.
W piątym etapie będzie trudno.
Gdzie tu jedziemy? Tu, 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 tu.
I przed nami mapa cztery pięć. Oh shit. Pamiętam tą misję.
Pamiętam, tutaj mieliśmy troszeczkę problem z ogarnięciem, który ten przycisk trzeba kliknąć.
No i wydaje mi się, że też tutaj będziemy musieli się chwilę zastanowić. Bo tak swoją, tak jak kiedyś wspomniałem, na kiedy my to grali? Z pół roku temu w tą grę, nie? Wtedy gdzieś przed moimi urodzinami.
Tak.
Czy po? Po urodzinach, bo to we wrześniu było.
Po.
No to prawie pół roku już.
No to powiedzmy, że w październiku ją skończyliśmy.
Okej, dobra, ja jestem na górze. No i co?
Ja jestem na dole, jak to się zmienia? Jak ja tutaj kliknę?
O tu, kwadrat, o.
Aha.
To idzie raz w lewo, raz w prawo.
Jak ja kliknę, to ty możesz dawać mi, a jak ty klikniesz, to ja mogę dawać tobie. O tak to jest.
No dobra, no to ty koordynuj tym wszystkim, nie?
Dobra. Dobra, robię rybę.
No, tutaj się sól gotuje.
Teraz idzie do mnie, musisz ty kliknąć. I teraz będzie szła do, do ciebie. A jeszcze raz, dobra jest. Widzisz?
No to i co? Tutaj mam, no i co? Ja to mam zebrać i gdzie mam to? Ale ja znowu talerzy nie mam.
A ja to mogę ci rzucać, to po co to ten kłaść?
No ale gdzie mam talerze, żeby to wydawać?
Talerze są, jeden masz tam po lewej stronie, jeden jest u mnie. Masz tutaj drugi ci daję. Raz wydajesz sama ryba, raz ryba, glon.
Czekaj. Cyk, cyk.
Daj rybę i daj glona.
Okej. Muszę to położyć na ziemi. Aha, tak nie da rady. Cholera.
Dobra.
No i co? I znowu sól.
Potem sama ryba, masz tu samą rybę.
No dawaj.
O. Potem idzie glon, sól, ogórek i ryba.
Dobra, ogórek mam, sól się robi, brakuje mi tylko ryby i...
Masz. No to glon jest tam z boku.
A i talerzy nie mam, właśnie.
Gdzie są talerze? Talerze musisz mi dawać. Już ci o to klikam, musisz mi dać talerze.
A gdzie one są? Aha, tutaj.
Tam. No faktycznie ta runda czasami lubi przysporzyć trochę problemu.
Na pewno trzeba trochę pomyśleć, co się robi, nie?
A ja sobie przygotuję tutaj.
No, talerze ci jadą, patrz.
Widzę. Już lecę z nimi.
I znowu ten guziczek ty przełączysz, no.
Tak, ty wciśnie. Ty musisz wcisnąć. Jak ja chcę tobie coś wysłać, to musisz wcisnąć ty.
Ju-, już go wcisnąłem.
Czekaj, już ci dałam jednego.
No. Wszystko teoretycznie chyba mam.
Masz dwa talerze.
A nie, brakuje mi tego dziadostwa. Oj, oj, oj. I tu mi co, ten talerz pojedzie i co, on przepadnie?
No, wtedy ci się zrespi tam na górze.
Dobra, sto osiemdziesiąt.
Ale równie dobrze ja ci to mogę tutaj przygotować i puścić tylko sól dodać.
No, w większości to, jak zauważyłaś, to ja robię chyba wszystko. Dobra. Dawaj mi ogórek, tak? Glon i sól. No i brakuje mi co? Nic. Mam, tylko talerzy nie mam.
Poczekaj. Tu mam jakiegoś glona.
Ej, talerzy nie mam.
Tu mam rybę.
No i daj mi...
O i ci dam. I tutaj dołożysz sól i jest gotowe.
No. No tak.
A talerze możesz mi dać, bo nie mam.
Już ci daję.
Musisz z ogórkiem jednego wydać.
Masz talerz. Włącz ten przycisk. O, masz. Z ogórkiem, tak?
Tak.
No ale jak mam wydać, jak ja nie mam talerzy?
Bo się kończy. Już ci daję.
Co tam idzie do niego? Sól, ogór.
Tak, wciskaj.
Dawaj, dawaj. I co to?
Masz ogórek, masz, tylko dodaj sól i...
I glon. Nie, glon jest. Co tam brakuje?
Ogórka.
Okej.
I wydawaj szybciutko. Nie zdążyłeś.
Cholera. dwieście osiemdziesiąt dwa. No i dawaj. Robimy dalej.
Talerze, nie zapominaj o talerzach, żeby mi dawać.
Przepraszam, guzik. Zmień. W ostatniej chwili.
Zmieniłam. Teraz dopiero ogarnęliśmy, co tu faktycznie trzeba robić. O, widzisz, tam jest jeszcze ryba, ogórek. Dobra, ja ci to zrobię tutaj.
Tu się kończy nam następne.
Już.
Wydajmy te drugie, co się kończy. Rybę.
No właśnie, czekaj, rybę dodam i już ci kliknij.
Proszę.
Dobra, ja już sól dodaję.
Wiesz co, tak mi się wydaje, będzie lepiej. Jak ja ci to będę przygotowywać, ty dodajesz sól i wydajesz.
Coś się tam robi, a to u mnie.
Tylko ty możesz. To jest to.
Przełączyć ci mam?
Brakuje mi glona, nie mam glona.
Ja mam, no to puść mi ton, ten na taśmę.
Trzymaj. Potem sama ryba. I talerze mi zaraz daj.
Cholera. Co ci... Czekaj, co tu jeszcze brakuje? Ogórka?
Nie, soli.
I tyle?
Tyle.
Okej.
I masz samą rybę. I samą rybę musisz wydać, ale nie masz talerza.
Nie, no tak.
Które no...
Kurde. Może jeszcze zdążymy, aczkolwiek wątpię. Nie, nic z tego.
Nie, nie, nie.
Ile tam trzeba było na te trzy gwiazdki?
Nie przypominam sobie niestety. Nie zwróciłam za bardzo uwagi na to, więc nie jestem w stanie ci powiedzieć. Ale domyślam się, że będzie nam brakowało niestety. czterysta osiemdziesiąt, mieliśmy chyba czterysta trzydzieści.
Cholera, to jest tylko jedno danie. Jeszcze raz.
Ale teraz wiemy, co mamy robić, więc nie ma większego problemu, żeby to po prostu...
Powtórzyć.
Tak.
Nie no, teraz myślę, że się to uda. Jeszcze raz.
Działajmy tak, jak mówiłam wcześniej.
Okej.
Po co mi gaśnica? To mam to, to mam to, gotuj tą sól.
No to możesz mi puszczać na taśmę już to, przecież.
Tak, oto masz. I tutaj sól do dodania.
No.
No. A sama ryba później?
Okej. I talerze. Od razu ci dam. Bo my też przez te talerze ten zapominali.
Tak, bo nie mam.
Przy... Inaczej. My też nie przeszli tego za pierwszym razem, bo talerze. Nie?
Tak. Daj mi drugi talerz, bo nie mam.
Okej, już ci daję.
Czekaj, co jest dalej?
Jedzie do ciebie.
Dobra, a ja ci o to zaraz dam. Hop.
Odbierz talerz sobie. Nie włączyłaś!
Ale kliknij, kliknij, kliknij. Udało się.
O, jaki fart. I co tam idzie? Sól, nie?
Tak. Sól i do wydania.
Okej.
Teraz biorę talerz. Masz glona gdzieś tam? Leci ci gdzieś?
Mam tutaj.
Dobra, to masz rybę.
On idzie z glonem i z solą, tak?
Tak, dokładnie tak. I kolejne talerze mi musisz wysyłać.
Okej. Spoko, tylko daj wydać.
Okej, ja sobie tu pokroję w międzyczasie.
Okej, już daję ci talerze.
A jeszcze samą rybę ci mogę dać.
Jadu talerze.
No dobra. Kliknij, to ci samą rybę dam.
Już.
Ale oto weź, weź. Dobra.
Talerze ci jadą.
Musisz zaczekać.
Sama ryba, powiadasz?
No, czekaj, klikam. Daj mi talerz.
Proszę. Tu mam dwie gotowe sole, jak coś. Z tym ogórkiem.
Dobra, to ci dam najpierw to. Czekaj, gdzie, co tam idzie dalej? Ogórek i ryba. To masz rybę, to dodaj rybę, kliknij tam.
No, dawaj.
A ja ci dam samą rybę jeszcze. Zaraz. Z talerzem już.
No to już gotowe?
I sól, sól.
Aha, sól jeszcze, dobra. Już miałem wydawać iks de.
Tu masz kolejne, to masz do wydania.
To idzie sama rybka.
Tak.
Okej.
Potem mi talerze.
Dobra. Już ci daję. Cyk, przełącz sobie.
Okej. I ci zaraz podaję, to sobie sole gotuj.
Mam jeszcze jedną w zapasie. O następ...
Dobra, raz idzie z samym ogórkiem, no to ja niestety nie mam glona, więc ci glona nie dam.
Aha.
Kliknij. Aha.
Z czym to idzie ogórek? Ze solą i z glonem, tak?
Tak.
Ogarniemy. Cyk. E, bajka, teraz to nam super idzie już, nie?
Tak. Dalej glona nie mam, więc ci nie dam, klikaj.
No, no to ja mam, nie?
I talerze.
Okej, już tylko wydam najpierw. Mówisz, że glona brakuje, tak?
I sól.
Cyk. I masz, talerze ci już daję.
Sama ryba. Zaraz ci muszę podać samą rybę, bo nie mam.
Okej.
Już ci daję.
I jeszcze jeden talerz jedzie.
Okej, ja ci od razu to dam. Klikaj.
Sama ryba, tak?
Tak.
Okej.
Teraz idzie co?
Okay.
Ryb.
Ryba, sól i glon.
Yy, kliknij tam u siebie. Masz rybę, daj sól i glona.
Tak jest.
I talerz.
Tak jest.
Fajnie by było mieć dwa talerze. No. Jeszcze dwa dania zdążymy wydać.
Masz jeszcze jeden talerz.
Kliknij u siebie. Masz jedno. Sól i glon. I zaraz będziesz miał drugi raz to samo.
Nie wiem, czy wyrobimy.
Masz następny. Bierz już sobie glona. No.
Jupi, pięknie.
No i po...
O Jezu. <laughs>
<laughs> Popatrz, jak pięknie nam teraz poszło. To jest...
osiemset dwa, ale przybicie zrobiliśmy, bo załapaliśmy, o co chodzi. No niestety tak, tak jest w tej grze, że są takie misje, że trzeba się zastanowić kilka razy. Ale w każdym razie udało nam się ukończyć ten piąty poziom czwartego rozdziału i przechodzimy do ostatniej misji już czwartego etapu. Będzie to misja cztery sześć. No i zobaczymy, co nas tam czeka niefajnego i niemiłego.
No, domyślając się, nie będzie to nic fak-, faktycznie miłego, no bo coraz gorzej.
I odkrył chyba nam się kolejny Kevin, jeżeli byś mogła. Pokaż tutaj wszystkim.
Z przyjemnością.
Dla przypomnienia, tak jak kiedyś my wspominali, Kevin wszystkie będziemy robić, jak ukończymy główny wątek fabularny, nie?
Tak, dokładnie tak.
Ten Kevin to jest taka jakby ala coś, potraktujcie to jako misja poboczna, o, w taki sposób.
Dodatek.
O ja.
Ho, ho, ho.
Ja wiem, co to jest za misja.
Ho, ho, ho.
Próbujmy. pięćset osiemdziesiąt punktów. Jeżeli mamy być z wami szczery, to jest jedyna chyba, jedna z najtrudniejszych misji w całym trybie fabularnym. My się strasznie męczyli z nią.
O, jeżeli sobie nie mylimy misji.
Tak, to jest to.
Jesteś pewien?
Ta. Dobra, no to co? Gotujesz.
O Jezu, dobra. Rzucaj.
I co?
Y tak, ja robię burrito.
Tutaj ty kroisz znowu coś.
O Jezu. Co ja robię?
Już się zachęciłam, widzisz to?
Wiem.
Dobra, ja ci muszę oddać.
Ty mi rzucasz to, bo ja to muszę smażyć.
Czekaj, ale tego mięsa nie trzeba na razie. Muszę ci rzucić to mięso.
No rzucaj i ściągaj. Ej, coś się fajczy. Aha, bo tu, tu się pali ten.
Już nic. No. O, i teraz się zmieniło.
No i teraz ja kroję znowu. Dwa razy stek i tam jest jedna pieczarka.
Jest tam coś gotowego, mówisz?
Tak, stek jest jeden.
To ja lecę. E, gdzie się wydaje? Tam się wydaje, to przepraszam cię.
Proszę.
Ja tam wolę nie gazować tutaj, bo... <clears throat> No niech się to...
Tutaj placek położyłem. I widzisz? I do tego idzie sól. Nie mam soli.
Masz ten, mam jasul.
Daj ją, o tu połóż i talerz i wydawaj. No. Gdzie są talerze? Tu są.
Masz tu jeden, no.
Dobra, ja mam.
Dobra, tam ci się to...
Trzeba coś gotować.
Tu się zrobił, czy jeszcze nie? Nie, nie gotowy. Nie położyłeś tego na...
Ej, pieczarkę trzeba, kochanie, pokroić.
A gdzie jest? A tam jest. Nie złapałam. To ja już idę pokroić.
No idź, krój. Ja tu już dwa razy pieczarka będzie szła. I tu jest same burrito.
Ale ty masz do krojenia. Masz.
I sól, i sól stawiaj.
A ja mam sól. Mam jedną. Ale za to talerzy nie ma. Muszę iść umyć talerze.
Dobra, zróbmy z kurczakiem.
Nie mam talerzy, poczekaj. Więc nie jestem ci w stanie nic przygotować, skoro nie mam talerza ani jednego.
Kurde, trudna jest ta misja strasznie.
No jest. Idę już. Mam, mam.
No, masz.
Tak, czekaj, burrito i do wydania.
Ej, pieczarki dwa razy trzeba.
Ech.
I tutaj mamy coś. Tutaj chyba coś brakuje. Coś źle wydałaś.
Aha, bo wydałam w...
Aha.
Ja. Nie jestem pewna, czy to jest dobry pomysł.
Dobra, rób. Z pieczarką nam się już straciło.
Jak kiedyś mówiliśmy, pamiętam, że nagramy ten właśnie odcinek, tą misję osobno,
Dobra, wydawaj. Trudno.
bo ta, ta misja naprawdę przysporzyła nam...
Tutaj dwa razy sola, pieczarka i kurczak krój. Ja ci rzucam kurczaka. Aha, teraz ty masz kurczaka, widzisz?
Masz pieczarkę raz, pieczarkę dwa.
No. Jeden idzie z kurczakiem, a drugi idzie z pieczarką.
Mam.
No, odłóż ten talerz. No, połóż ten talerz.
Fajnie.
Kurde, słabo ogarniam tą misję.
Porzuć mi ją.
Co, pieczarkę?
Pieczarkę, pieczarkę, tam masz.
Masz.
No dobra.
No dobra, trafiłem. Czekaj.
Straciłeś pieczarkę, bo zostawiłeś ją na tym do krojenia.
Cholera. No niestety nie udała się ta misja nam. Jest coś tam gotowe? O, jeszcze Mariola spadła. Coś mi się tu udało wydać, hehe.
No.
Gdzie jest placek? Ty masz placek, dawaj placek.
Kurde. Wiesz co, wydaje...
Nie mam nawet talerza, choćbym chciała.
Wiesz co, wydaje mi się, że w następnym odcinku zrobimy tą misję, bo szkoda czasu.
Zaproponowałabym zrobić tą misję osobno.
No, możemy tak zrobić. No nic, skończymy sobie...
Jaka m- smutna cebula.
No, ani jednej gwiazdki nam się niestety nie udało uzbierać, no ale jest misja trudna. Ale to nic, w następnym odcinku sobie przejdziemy na pewno tą misję. A tak to by było raczej tyle.
Tak dokładnie.
No, tak jak wcześniej my wspomnieli, niektóre misje są bardzo trudne i trzeba więcej czasu poświęcać. No ale na pewno uda nam się to zrobić, ale to już w następnym odcinku. To by było tyle z naszej strony. I co? Do następnego odcinka. Pa, pa!
Pa!